Czy wiesz, skąd wziął się gest z podniesionym środkowym palcem? Stało się to w czasach wojny stuletniej, która w rzeczywistości trwała sto szesnaście lat. Była to walka między Anglią a Francją, nie tylko o tron, ale i o honor. W bitwie pod Krajky Anglicy, uzbrojeni w długie łuki, rozgromili francuską armię, mimo że Francuzów było trzykrotnie więcej. Król Francji Filip Drugi wpadł w gniew i rozkazał obcinać środkowe palce pojmanym łucznikom, aby nie mogli już strzelać z łuku. Podczas kolejnego starcia Anglicy znów zwyciężyli i przed bitwą pokazali przeciwnikom swoje całe palce, wystawiając je na pokaz. Ten gest stał się znakiem wyzwania i szyderstwa wobec Francuzów. Z biegiem czasu gest ten stracił swoje wojenne znaczenie, ale zachował zuchwały i obraźliwy charakter, symbol buntu i pogardy. Tak oto historia wojny zamieniła się w uniwersalny język obrazy.